Dzieje apostolskie, drugi rozdział, 37 werset. Słowa te przeszyły ich do głębi serca. Wprowadzenie, gdyby ktoś nie wiedział, no dzieje się. Jest dzień Pięćdziesiątnicy, zstępuje Duch Święty, napełnia wszelkie ciało, wypełnia się ta obietnica. Oni poczekali na tą Pięćdziesiątnicę, zstąpił na nich Duch Święty i wychodzą natychmiast na ulicę i natychmiast rozumieją, że to nie chodzi o to, żeby im było dobrze, tylko chodzi o to, żeby byli świadkami Pana Jezusa nawet za cenę życia. Wychodzą na ulicę, zaczynają głosić religijnym ludziom prawdziwą Ewangelię. To jest ta sama sytuacja, która jest w Polsce. 99% Polaków coś tam wie, coś tam słyszało i jakoś tam jest zanurzona mniej lub bardziej w religii, ale oni potrzebują odważnego Kościoła, który wyjdzie na ulicę i powie tym ludziom prawdę. Tak jak to zrobił Piotr. Więc Piotr to tak robi i czytamy dalej. Przerażeni zwrócili się do Piotra i pozostałych apostołów: drodzy bracia, co mamy teraz robić? I on mówi tak: opamiętajcie się, odpowiedział Piotr, i niech każdy z was da się ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa dla odpuszczenia waszych grzechów, a otrzymacie dar Ducha Świętego. Więc on mówi tak, musicie się opamiętać. To jest pierwszy punkt i pierwszy program. Nie ma mowy o chrzczeniu w Duchem Świętym, jeśli jesteś nieupamiętany. A upamiętanie to nie oznacza chwilowej emocji, tylko to oznacza, że twój umysł zaczyna funkcjonować zupełnie inaczej i ty po prostu nie chcesz żyć tak jak do tej pory. A do tej pory żyłeś dla siebie w mniejszym bądź większym stopniu. Więc upamiętajcie się, nawróćcie się, zawróćcie, zmieńcie sposób myślenia. Dalej. Niech każdy z was da się ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa dla odpuszczenia waszych grzechów. Wiele razy o tym mówiłem, dzisiaj tylko napomnę, że mowa jest oczywiście o chrzcie w wodzie. Mowa jest o tym, że mamy być absolutnie posłuszni Jezusowi Chrystusowi we wszystkim, co powiedział, a to On powiedział, że potrzebujemy chrztu w wodzie, w związku z czym nie ma mowy o opamiętaniu, jeśli nadal mamy jakieś pomysły i jakieś koncepcje na to, jak będziemy funkcjonować. Stajemy się Bogu posłuszni. Człowiek opamiętany to człowiek Bogu posłuszny. Człowiek opamiętany to człowiek, który nawet kiedy nie rozumie, dlaczego Bóg coś chce, po prostu to wykonuje. Człowiek opamiętany to człowiek, który przestaje dyskutować, a zaczyna się słuchać. Oczywiście mam na myśli Boga. I wtedy jest wielka obietnica, a otrzymacie dar Ducha Świętego. Więc dla kogo jest Duch Święty? Dla ludzi upamiętanych i dla ludzi Bogu posłusznych. I to jest pierwszy etap. Jeżeli ktoś jest nieopamiętany, mam dla niego wspaniałą wiadomość.
Możesz się w tej chwili opamiętać. Teraz, w tym momencie. I nie będzie tutaj modlitwy grzesznika, nie będziesz podnosił ręki, bo to jest guzik warte. Twoje serce ma być wyrwane i ma być zastąpione mięsistym Bożym sercem. Musisz to sam załatwić z Panem Bogiem. Więc jeśli jesteś nieupamiętany, to w tej chwili klęknij i wyznaj Bogu wszystkie swoje grzechy. Nie czekaj do jutra, zrób to teraz. Padnij na kolana i powiedz: Boże, potrzebuję Cię. Boże, teraz chcę zawrócić. Po to słyszałeś te słowa. To są najważniejsze słowa, jeśli jesteś w tym miejscu, jakie dzisiaj usłyszysz. I one są dużo ważniejsze niż wszystko to, co będziemy za chwilę przerabiać, bo od tego się zaczyna. Jeśli byłeś w miejscu nieposłuszeństwa Bożemu Słowu w jakimkolwiek względzie, to to jest ten moment, kiedy musisz zacząć być posłuszny Bożemu Słowu. Jeśli się nie ochrzciłeś, bo nie chciałeś, to możesz się dzisiaj jeszcze ochrzcić. Jest basen, jest woda. Jeśli jesteś upamiętany, nie ma żadnego problemu. No nie gwarantuję jedynie ciepłej wody, bo mamy zimną w kranie. I wtedy możemy prosić o dar, o Ducha Świętego, tak bardzo nam potrzebnego. I często słyszę taki zarzut, że tak, ale wiesz, to dotyczyło Żydów, bo oni tam mieli te wszystkie obmycia i te wszystkie rytuały. Tutaj Pan Jezus trochę to inaczej zrobił. My już w ogóle jesteśmy ochrzczeni, bo my żyjemy 2000 lat po Jezusie i u nas już doszli do wniosku, że tak najlepiej cię ochrzcimy, zanim jeszcze zdążysz nagrzeszyć. Potem dorobimy do tego teorię, że jednak urodzisz się z grzechem pierworodnym, później się będziemy zastanawiać, co jak nie zdążymy cię ochrzcić i tam ten cały galimatias. I później dojdziemy do wniosku, że trzeba stworzyć jakieś limbo. Zainteresowanych tam odsyłam do któregoś wcześniejszego kazania. I tak jakby Pan Jezus to przewidział. I tak jakby Bóg wiedział, że my będziemy w XXI wieku zadawać takie pytania, bo tu jest ciąg dalszy i on brzmi tak. Obietnica ta bowiem odnosi się do was, do waszych dzieci oraz, uwaga, oraz do wszystkich pozostających z dala, ilu ich tylko Pan nasz Bóg powoła. Powołał cię Pan? No to dotyczy cię ta obietnica, czy nie? Powołał cię Pan? No to dotyczy cię ta obietnica, to jest niezwykle proste. Wszystkich to wszystkich. Powołał cię, to cię powołał. Jak cię nie powołał, idź do domu, bo się będziesz tu nudził. Jak cię nie powołał, i tak się nic tu nie dotyczy. W związku z czym żegnaj. I przyjdź, jak cię Pan powoła. A jak tu jesteś? Jak wiesz, że jest Bóg, jak wiesz, że istnieje Bóg, jak wierzysz, jak w twoim sercu pojawiło się pojęcie Bóg, jak w twojej głowie pojawiła się osoba Boga, jak ciebie coś dotyka, to znaczy, że cię Pan powołał, bo bez tego Bożego powołania nie mamy o czym mówić. Bez Bożego powołania ty nawet nie będziesz zainteresowany Bogiem. Ty nawet nie będziesz myślał, ty nie będziesz się tymi rzeczami przejmował. To jest największym dowodem Bożego powołania. Kiedy nas Bóg powołuje, kiedy w ogóle się nad Nim zastanawiamy.
Więc jeśli cię Pan powołał, takie trzy kroki. I dalej, ilu tylko nasz Pan Bóg powoła w inny też sposób, jeszcze wyraźniej składał im mocne świadectwo i zachęcał. Ratujcie się spośród tego wypaczonego pokolenia. I oczywiście będziemy to robić. Wystarczy się rozejrzeć naokoło. I powiedzcie to swoim znajomym, powiedzcie to swoim rodzicom, wytnijcie ten fragment skazania i puśćcie to wszystkim. Ratujcie się z tego przeklętego pokolenia. To pokolenie jest przeklęte. To jest przewrotne pokolenie. To, co się działo tam, a to, co się dzieje dzisiaj, w XXI wieku, i mówię tylko o swoim podwórku, tylko o Polsce, to jest przepaść. To jest przepaść. Ja śmiem twierdzić, że tamtym ludziom do głowy nie przychodziło to, co przychodzi dzisiaj do głowy ludziom. Wystarczy się rozejrzeć. Ile milionów dzieci zabitych w aborcji rocznie. Wystarczy się rozejrzeć, ile eutanazji. Wystarczy się rozejrzeć, ile nienawiści, ile hejtu, ile złości, ile podłości, ile głupoty, ile strachu, ile lęku, ile pornografii, ile masturbacji, ile zła. Wystarczy się rozejrzeć. Ratujcie się spośród tego przewrotnego pokolenia. To, co się dzieje, to musi być końcówka. Bo dochodzimy do momentu, do którego ziemia doszła, gdy Bóg zesłał potop. Jest tak źle i tak potwornie. Więc te słowa są adekwatne jak nigdy wcześniej. Ratujcie się spośród tego wypaczonego pokolenia.